Spokojnie, bo jednocześnie Andrzej nam nagrywa wszystko, całe spotkanie.
Wiersze bez tytułu. Wiersz pierwszy. Spojrzenie w oczy jest ważniejsze od słów. Ulica i tak próbuje zagłuszać rozmowy. Chodnik podstawia nam nogę starą kostką brukową. A chmury próbują nas utopić w łyżce złej pogody. I tylko gołębie jedzą nam z ręki, rozdziobując stare rany. Wiersz drugi. Maj nie pojawił się w tym roku. Podpisał się tylko wcześniej na kartkach kalendarza. Nie będzie zakochanych, pomyślał bezdusznie. Wystarczy, że w marcu koty miały się aż za dobrze. I wiersz trzeci. Myślałem, że jesteś. Promieniejesz, uszczęśliwiasz. Kwiaty kwitną w twoich włosach na przekór pogodzie. Marzyłem, że będziesz poza czasem i tym światem, który depcze wiersze butem codzienności. Dziękuję.
Dziękujemy Andrzejowi. I na zakończenie będzie, nie wiem jak to określić, festiwal czy duet. W każdym razie prezentacja inżyniera z pomocą Edwarda Baczyńskiego. Ale zanim się przygotują, poprosimy może jeszcze Krzyśka Tomanka, który dotarł do nas i nie wiem, czy wypada to powiedzieć, że doszły do nas słuchy, że pomimo, że Krzysiek nie nosi kapeluszy, to się zakochał i wpadł po uszy, prawda to? <laughs> Myślę, że to nie jest tajemnicą i <laughs> proszę bardzo.
No już teraz już na pewno nie.
Że już to wiedzieli.
Straszne. Dobra.
To ja może przeczytam już nic nie będę mówił więcej. Pierwsze zdjęcie, które wykonuje się stojąc na nasypie. Wysokie kominy i chmury. Moja władza przypomina tę rozpacz. To samo dzieje się, kiedy gasi światło w nocy. To zapamiętywanie się miejsca, jutra. Onieśmielenie, z jakim otępiają spacery. A potem przychodzi kolejne, sakrament brzydoty, kiedy siądziesz okrakiem albo kucniesz przy pawilonie. I lśnienie, drażniąca obojętność niedzielnych swobód. I nie chronię się przed tym, nie uciekam od spojrzeń rowerzystów, chcę coś mieć z tej zaciszności, którą wiodą. To po nich przychodzi słodycz wieczorów, bujne przydroże, wpatrzenie w uchylone drzwi lokali małej gastronomii, twoje nauczycielskie obowiązki, by być na miejscu. To, co było ulicą, domki, które schodziły niżej. Miła opowieść, która nie może zatrzymać osamotnienia. Samochody na podjazdach i obiecanki, całowanie w usta. Są zbyt czerwone, zbyt śliskie. Więcej drzew, drzew, drzewa i zapominanie, jakie przynoszą o tej porze roku, dnia, zanim upał zechce, póki jeszcze nie, zapominają. I ruch, szelest, którego nie ma gdzie indziej. Piękne usta, łagodne linie młodych chłopaków skrępowanych nagością. Zupełnie niepotrzebnie. To nie może prowadzić dokądś wbrew powrotom, które próbuje zatrzymać cała aleja kasztanowców, a dalej topoli. Te usta wymykają się, jakby były czymś obcym i chłodnym. Moje małe, nienachalne córeczki, które cieszą się, poszukują sprzymierzeńców, wysokich topoli i kasztanowców. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy też.